Miesiące spekulacji i wreszcie jest. Nowy iPhone 11 w wersji Pro Max zawitał do naszej redakcji i udało się nam go przetestować. Ten materiał skupi się jednak przede wszystkim na tym, jak się z niego korzysta, ale więcej testów znajdziecie oczywiście na naszej stronie.
Pierwsze wrażenie jakieś być musi, a to jest niestety negatywne. Telefon jest zdecydowanie zbyt ciężki. Jasne, może na strongmana nie wyglądam, ale chciałbym choć przez kilkanaście minut pogapić się w ekran, kiedy jadę do pracy komunikacją miejską. W moim przypadku kończyło się to bólem dłoni. Wciąż mówiłem oczywiście o największej wersji Pro Max, ale sporo mniejsza wersja Pro jest tylko kilkadziesiąt gramów lżejsza. Coś ma jednak swoją cenę, bo szkło matowe z tyłu robi świetne wrażenie premium. Podobnie jest zresztą z płytą znaczy się potrójnym modułem aparatu. Można go kochać, można go nienawidzić i choć sam jestem raczej po stronie tych kochających, tak chyba każdy powinien przyznać, że finalnie wygląda to lepiej niż na dotychczasowych renderach. No i wrażenie robi też sam rozmiar obiektywów. Są naprawdę ogromne, ale nie dajcie się zwieść, że to coś więcej niż tylko zabieg marketingowy.
Do aparatu i zdjęć jeszcze przejdziemy. A teraz bateria. Jeśli kiedykolwiek korzystaliście z iPhone'a, to wiecie, że od zawsze była to pięta achillesowa tego smartfona. Ale nie tym razem.
Nie tym razem, bo Apple naprawdę odwaliło kawał dobrej roboty w kwestii poprawy długości pracy na baterii. W przypadku iPhone'a, który działa przecież na zupełnie innym systemie niż Android, nie ma jednak sensu podawać jej pojemności, a lepiej jest opowiedzieć o tym, jak wypada w praktyce. A więc o 9 rano wsadziłem telefon do kieszeni z akumulatorem naładowanym do 100%. Przez kolejne 3 godziny jechałem pociągiem, a więc słuchałem podcastów na słuchawkach Bluetooth, oglądałem wideo i pisałem wiadomości na Instagramie. A więc też scrollowałem tablicę, bezskutecznie poszukując ciekawych treści. Potem cykałem całkiem sporo zdjęć, nagrywałem slowfie i wideo przednią kamerą w trybie slow-mo, w międzyczasie kompulsywnie sięgając po sprzęt, licząc na powiadomienia. Około godziny 21 zostawiłem telefon w mieszkaniu na 4 godziny. Wróciłem, przejrzałem Instagrama, poszedłem spać, a po przebudzeniu o 9 rano iPhone wskazywał na 30% naładowania. Wniosek? Jest super, a jeśli ze sprzętu korzystacie nieco oszczędniej, to wynik ten uda Wam się znacznie polepszyć. W dodatku Apple daje do zestawu szybką ładowarkę 18W, a więc od 0 do pełna naładujecie iPhone'a 11 Pro Max w około 1,5 godziny.
Wspomniałem o slowfie. Apple traktuje tę funkcję chyba bardzo poważnie, skoro samą nazwę chcę zarejestrować. A chodzi przecież tylko i wyłącznie o nagrywanie przednią kamerą w trybie slow-mo. Jak to wypada?
Przednia kamera nagrywa więc w 120 klatkach na sekundę, a następnie nagranie jest zwalniane czterokrotnie. Co ciekawe, jeśli spróbujecie przenieść tak nagrany film na komputer, to przeniesiecie niespowolniony film w 120 fps-ach. Na szczęście bez problemu podrzucicie go znajomym na Messengerze czy opublikujecie na Insta Stories. Przesłany film również wygląda przyzwoicie. I tak, wiem, że w waszej głowie tli się teraz pytanie po co? Mój wniosek jest taki, że albo skorzystają z tego TikTokerzy, albo w social media pojawi się jakiś nowy trend, albo funkcja ta trafi na wysypisko ciekawostek. No bo umówmy się, jak często korzystacie ze slow-mo w kamerze głównej. Muszę przyznać, że duże wrażenie robi też wyświetlacz. To spory 6,5 calowy AMOLED, ale na wielkości jego świetność się nie kończy. Jest wyjątkowo jasny, ma świetną rozdzielczość i naprawdę piękne kolory. Problematyczne są za to jego proporcje.
Filmy niekiedy pozostawiają czarne pasy po bokach i trzeba je ręcznie doskalować. Fatalnie wyglądają też Instastory, a jeśli wrzucający robią fotkę ze sporo mniejszego telefonu niż nasz, to już w ogóle szkoda gadać. Dziwi to tym bardziej, że swego czasu podobny problem był z iPhone'em XS Max, który również ma 6,5 cali. A tu proszę, nowy iPhone, identyczna rozdziałka, proporcje i identyczne problemy. Czekam na aktualizację. Zdjęcia. Dokładne testy możliwości aparatu znajdziecie na łamach Komputer Świata, a teraz skupię się na nowościach użytkowych. W module głównym to oczywiście tryb szerokokątny oraz tryb nocny. Ten drugi włącza się automatycznie w momencie, w którym smartfon rozpozna ciemniejszą scenerię. Ręcznie możemy ustawić jedynie długość naświetlania. I fajnie, tyle że tryb nocny nie działa z obiektywem szerokokątnym, co jest po prostu dziwne. Działa natomiast z teleobiektywem, który przybliża obraz dwukrotnie. Nowość przedniego aparatu to oczywiście wspomniana możliwość nagrywania slowfie, ale też i cykania foteczek w trybie szerokokątnym. Ten albo włączamy ręcznie, albo przekręcając telefon do poziomu. Fajne. Ale chyba najfajniejszą funkcją aparatu jest błyskawiczne nagrywanie wideo po przytrzymaniu przycisku. Jeśli tak jak ja w kółko zawracacie głowę znajomym kilkusekundowymi filmikami, to teraz będziecie mogli zawracać im głowę jeszcze częściej i jeszcze szybciej, bo dzięki tej funkcji w błyskawiczny sposób wyłapiecie więcej ciekawych momentów. Kilka słów należy też powiedzieć o sekcji audio. iPhone 11 Pro otrzymał głośniki stereo. Jeden gra na dole, a drugi na górze urządzenia. I oba grają naprawdę dobrze. To znaczy dalej namawiam Was do korzystania ze słuchawek w autobusie, ale jeśli akurat zmywacie naczynia, taka kombinacja nie tylko przebije się przez dźwięk strumienia wody, ale też zagra z porządnym basem, a więc zgrzytania zębami konieczne nie będzie.
Jeśli po obejrzeniu tego materiału odnosicie wrażenie, że jest to telefon przede wszystkim dla fanów social media, to chyba dobrze kombinujecie. Slowfie, szybkie nagrywanie czy mocną baterię docenią właśnie fani Instagrama i szeroko pojętego social media. Jeśli jednak korzystacie z telefonu przede wszystkim w ruchu, to omijajcie wersji Pro Max jak ognia, bo jest po prostu zbyt ciężka. Mimo wszystko śmiało mogę powiedzieć, że tegoroczny iPhone jest po prostu dobrym iPhone'em.